W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Na 24 godziny przed startem gali w Wieliczce rozmawiamy z Andrzejem Sołdrą. Już jesteś po ważeniu ze swoim rywalem, no i przede wszystkim, co mi się rzuciło w oczy, to Brytyjczyk ma nawet spory doping swojego teamu. Nie zniechęciło cię to w jakiś sposób?
Nie, nie zniechęciło, aczkolwiek no fajnie, przyjechał sobie ze swoim dopingiem, prawda, do obcego kraju. Fajnie, no niech ma ten doping, ale czy mu to w jutrzejszej walce jakoś pomoże, to nie wiem, no zobaczymy. Będę ja i on w ringu, prawda, nie jego kibice. Jestem pozytywnie nastawiony do tej walki i zobaczymy, no. Nie mam zamiaru zejść przegranym, także wszystko to się okaże.
No, po raz pierwszy będziesz się mierzył z zawodnikiem niepokonanym, rekord bardzo ładny, 8-0, 6 zwycięstw przed czasem. Aczkolwiek ja próbowałem go jakoś zanalizować i nigdzie nie mogłem znaleźć jego walk. Tobie się to udało, czy też nie?
No właśnie, to jest właśnie problem. To wszyscy patrzyliśmy, chyba mnóstwo ludzi patrzyło na to, żeby sprawdzić cokolwiek, jak on boksuje, jego styl, cokolwiek, jakiekolwiek, oprócz tego rekordu po prostu nic nie ma, także <laughs> jutro dopiero się dowiem w ringu po pierwszej rundzie, jak w ogóle on boksuje, co w ogóle potrafi, żeby cokolwiek robić tam, jakie tam pod niego założenia zrobić i cokolwiek, bo nic po prostu nie wiemy o nim kompletnie.
Czyli pewnie pierwsza, druga runda to będzie takie badanie przeciwnika, prawda? Jak dopiero gdzieś tam od trzeciej rundy zaczniesz boksować, bo już będziesz wiedział, co możesz boksować.
Tak. No tak, pierwsza runda na pewno. Po pierwszej rundzie już wydaje mi się, już będziemy wiedzieć więcej niż cokolwiek, ale no zobaczymy, no zobaczymy. Myślę, że tak, że po pierwszej do drugiej rundy tak, już ten, o ile, no zobacz, jak będzie, no wiadomo, jak będzie nawet szansa wcześniej <laughs> skończyć walkę, to będzie się kończyło, prawda, ale zobaczymy, jak to będzie. No mówię, no nic o nim nie wiemy, kompletnie. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć na jego temat, oprócz tego, że jest wyższy ode mnie, <laughs> to nic więcej, naprawdę, no skur.
Powróciłeś do Polski po pobycie w Detroit, no to jest taki gorący temat, jeśli chodzi o polskie media i polski boks oczywiście. Krąg Gym, no tego z tej sali treningowej nikomu nie trzeba przedstawiać. Powiedz, jaka panuje tam atmosfera, co tam się dzieje za tymi zamkniętymi drzwiami, bo to jest dla wszystkich fanów pięściarstwa bardzo ciekawa sprawa.
Powiem tak, trzeba byłoby tam być, żeby to naprawdę wszystko poczuć, jak tam jest, ale jest świetnie, świetna atmosfera. Byliśmy bardzo miło przyjęci przez wszystkich tam trenerów czy zawodników, ci murzyni nas tam naprawdę traktowali, no nie jakoś dyskryminacyjnie, ani bardzo fajnie, bardzo miło. No świetnie, świetnie. Jeżeli chodzi o treningi, bardzo ciężkie, sala jest dodatkowo nagrzewana tam, <laughs> kurczę, że tak gorąco, że na początku naprawdę było ciężko się przyzwyczaić do tego. Jeszcze nad ringiem są takie dwa wentylatory typowo, co w głowę po prostu to wszystko idzie z góry na dół, to ciepło, także jest niesamowicie gorąco tam. Ale myślę, że to zaowocuje w przyszłej walce, już jutrzejszej walce, to wszystko, całe te treningi, przygotowania tam w Stanach.
A jak przebiegały sparingi, z kim sparowałeś? Pochwal nam się tutaj troszeczkę, jak to wyglądało.
Sparowaliśmy to w sumie ja i Paweł, sparowaliśmy z tymi samymi sparring partnerami, czyli z Aaronem Hearnsem, synem tego Thomasa Hearnsa, byłego mistrza świata siedmiokrotnego.
Z Adonisem Stevensonem sparowałem też. Z Antoni, nie Antoni Burns, tylko Burns się nazywa, ale już nie wiem dokładnie, jak on tam ma na imię. A, może i Antoni Burns. Taki biały człowiek to był, nie murzyn w każdym bądź razie, ale zapomniałem, jak już ma na imię. I jeszcze tam z kilkoma takimi murzynkami sparowałem. Z Marlonem Thomasem też sparowałem, niegdyś świetnym zawodowcem, teraz trenerem, też mi tam tarcze właśnie robił, takie rzeczy. Także sparring partnerów mieliśmy naprawdę dobrze, ci wszyscy zawodnicy byli bardziej doświadczeni niż ja. Także miałem się od kogo uczyć i naprawdę, no w ogóle treningi z lepszymi to po prostu człowiek sam się staje lepszym, prawda? Także super, no bomba.
Adonis Stevenson, bardzo mocno bijący pięściarz, tam chyba ponad 90% walk rozstrzygnął przed czasem i na sparingach to czuć, że on faktycznie ma kowadło w łapie.
Tak, mocno bije, można to odczuć, ale najbardziej to niebezpieczną ma lewą rękę, na tą lewą rękę trzeba uważać, jest majkutem. Jeżeli człowiek jest w ruchu cały czas i cały czas rusza ciałem, to jest naprawdę mu o wiele ciężej, nie może, ale jeżeli tylko się stanie na sekundę, on od razu to widzi i od razu strzela tym lewym prostym i naprawdę ma czym palnąć, naprawdę to jest, kurczę, naprawdę mocny zawodnik.
Na razie masz małe doświadczenie zawodowe, bo to są 4 walki i na pewno takie doświadczenie wyjazdu do Stanów Zjednoczonych bardzo wiele cię nauczyło, więc powiedz w takim razie, w czym czujesz się teraz mocniejszy po tych treningach? Czy to jest właśnie jakieś obycie ringowe, może wyczucie dystansu, może siła, może kondycja, może mentalność? Jak to wygląda?
Wydaje mi się, że we wszystkim po trochę. Powiem tak szczerze, że no, sparingi z takimi zawodnikami, przebywać w ogóle między takimi ludźmi, jak po prostu wcześniej tylko tam mogłem przeczytać o nich, czy usłyszeć w telewizji, czy tam w jakichkolwiek mediach i nagle człowiek tam staje między nimi wszystkimi i oni człowieka otaczają, pokazują, sparuje się z nimi, to jest po prostu no bajka, no jak sen po prostu. I wydaje mi się, że no we wszystkim, kurczę, jakoś się podniosłem, także od tam dużo nad techniką pracowaliśmy, także technicznie wydaje mi się, że się podciągłem jakoś tam w każdym tego słowa znaczeniu, jeśli chodzi o jakieś podciągnięcie, to w każdej rzeczy jakieś tam procenty poszło do góry.
Twój styl to jest taki opierający się przede wszystkim na nisko opuszczonych rękach, prawda, refleks i nie zawiodło cię to tam w Kronk Gym? Czy nie dałeś się, załóżmy, złapać na przykład takiemu Stevensonowi na jakieś tam mocniejsze uderzenie?
Powiem tak, pasuje mi to takie opuszczanie rąk, lubię tak opuszczać, aczkolwiek to trenerzy tam, no cały czas jestem w ruchu, jak się mówi, ci tam trenerzy mi tam jeszcze podpowiadali, doradzali, żeby właśnie tak boksować, jeszcze cały czas się ruszać, jeżeli opuszczam tą rękę. Wiadomo, kiedy muszę podnieść tą rękę do góry, to <laughs> trzeba podnieść, prawda, żeby się nie dać złapać. Powiem tak, ze Stevensonem to on jest majkutem, także cały czas uciekałem w tę lewą stronę. I powiem tak, no kilka razy nie powiem, że tam nie strzelił, że, bo to prawda, jak sparingi, no skłamałbym, powiedział, że nie trafił, że w ogóle tam, ale też nie powiem, że ja go nie trafiłem, bo też go trafiałem, <laughs> także to było w obie strony, ale żeby mi tam jakąś straszliwą krzywdę zrobił, to nie, ale jest naprawdę doświadczony niesamowicie zawodnik, trzeba się naprawdę, no tak skoncentrowany być cały czas, żeby, bo mówię, chwila nieuwagi i po prostu od razu wykorzystuje wszystko, no widzi niesamowicie, a kopie jak koń, <laughs> naprawdę.
Przed kilkunastoma minutami dosłownie rozmawiałem z twoim trenerem Piotrem Pożyczką i trener powiedział coś takiego, że póki używasz lewej ręki, to wszystko jest dobrze w ringu. Także ten jakby lewy prosty będzie najważniejszą rzeczą, którą ty masz robić w ringu, tak?
Wydaje mi się, że od zawsze chyba lewy prosty był właśnie w moim zasięgu, że jeżeli bym nie przestawał pracować lewą ręką, to po prostu nie istniałbym. I ta lewa ręka to jest takim kluczem, a chyba w większości pięściarzy. Jak się operuje tą lewą ręką, to idzie wszystko po myśli, prawda? Ale jak nie ma tej lewej ręki, to jest ciężko, no prawda?
Jakiego Andrzeja Sołdrę jutro zobaczymy w kopalni soli, czyli 125 metrów pod ziemią? To będzie jakiś wybuch gorący, pomimo że tam podobno jest zimno.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. Na pewno gotowego do walki. Gotowego do walki i do zwycięstwa, także zapraszam wszystkich na oglądanie, na obejrzenie walki. Myślę, że będzie dobry boks.
Dziękujemy za rozmowę.
Dzięki również, pozdrawiam wszystkich.